Dzień dobry. Dzisiaj zabiorę Was, moi mili, na spacer w takim deszczu, ale fajnie, przejdziemy się, czemu nie? Jest połowa września. Jak ostatnio nagrywałam filmik końcem sierpnia, to trawa była żółta. Proszę, co deszcz potrafi. Życie wróciło na trawnik. Co prawda gdzieniegdzie jeszcze są placki, ale i tak super. No, ogród wygląda jesiennie, już bardzo mocno jesiennie. Hortensje się przebarwiły. Właściwie to one się nawet nie tak przebarwiły, jak je słońce przypaliło, bo było dosyć mocno słońce i wysokie temperatury. Ładnie mi kwitnie zatrwian. Fajnie, w przyszłym roku też sobie powysiewam. Ale się wykłada. Ja nie mam żadnych podpór tutaj porobionych, żadnych, więc moje rośliny są powykładane. I tak na przykład tutaj zrobiło mi się takie gniazdo. Tutaj powinna być dalia podparta, ale dalia się przewróciła, jest tutaj, jest tam, tu się zrobiło gniazdo, hortensje się wywaliły. Nie wygląda to najlepiej, ale czy mi przeszkadza? Nie przeszkadza mi. Niech sobie wszystko będzie tak, jak natura temu pozwala. Na płocie pnie się... O, ja jestem pod parasolem, chcę wam pokazać. Na płocie pnie się pięknie wilec. On ma dzisiaj takie te kwiatuszki zmoczone, ale jak jest pogoda rano, to on jest taki piękny. On wygląda jak welon po prostu tutaj. Cały w bieli, gdzieniegdzie takie lekkie różowe jakieś maśnięcia. No jest przepiękny. Nie za bardzo jestem zadowolona z astrów. Im coś tutaj u mnie nie pasuje. Wyglądają, no teraz no to jest deszcz, więc wyglądają jak zmokłe kury, ale nawet jak jest pogoda, to tak wyglądają. Nie za ciekawie, ale zobaczcie, <laughs> pięknie wygląda stokrotka afrykańska. Ja nie byłam z niej zadowolona, bo słabo mi kwitła. Zresztą to lato było deszczowe, no ona bardziej lubi słońce. Fakt, kilka dni temu, przez kilka ostatnich tygodni było pięknie, więc ona się właśnie rozkwitła. Zobaczymy, jak długo będzie trzymać te kwiatuszki, bo ona nie lubi takiej brzydkiej pogody, ale jest piękna teraz. I jeszcze tam jest druga. Werbena mi się położyła. Ogólnie położyło mi się wszystko. Położyły mi się dalie, położyły mi się hortensje, położyła mi się werbena. Supertunia nie wygląda. Te supertunie są w donicach. Oglądałam ostatnio relację u Marty Potoczek na kanale i na Instagramie. I mówiła, że właśnie tak 3 dni temu była taka przedziwna pogoda i ludzie wtedy bardzo karetki jeździły, więc się coś ludziom działo. I zauważyła, że hortensje właśnie, hortensje, co ja mówię, supertunie bardzo zbrzydły właśnie w tym danym dniu i tak i u mnie tak samo. Takie się suszki jakby porobiły, takie brązowe, a No w jednym dniu faktycznie ja wyszłam następnego dnia rano i sobie myślę, kurczę, nie podlałam ich. Patrzę, no mokro mają, a tak fatalnie wyglądają. Tutaj brateczki mam. Czekam, aż będą. Ciekawe, czy mi zakwitną, bo jeden mi tutaj kwitnie. Maluszek, bo to takie te miniaturki. No, a tam sobie kwitnie powojnik. Tutaj ma jednego kwiatuszka, tu ma kolejny. No i tak sobie to wygląda. Pada. Fajnie, no ale już jesienny obrazek. Na tej rabacie to tak. Troszkę mi się zaróżawia rozchodnik. Tutaj mam nadzieję, że mi zakwitną chryzantemy. Kończą kwitnienie mieczyki. Wyłożona trochę werbena. No, nawet nie trochę, nawet trochę bardzo. Tutaj mam taką dziurę po dzwonku. A tu na przekwitającej róży pnie się wilec w takim mocnym kolorze. No, i zobaczcie, deszcz pada mocno, a podlewam mi tylko tę część, gdzie jest posadzona lawenda. Tam sucho i tam zawsze muszę wchodzić z podlewaniem z węża. Bo jest pod okapem domu, no jest z głowy. Lawenda, zobaczcie. Ta to chyba nie przeżyje. No. Nie wygląda najpiękniej, nie wygląda. Myślałam, że jej tutaj będzie dobrze, a tak nie wiem, czy u wszystkich tak wygląda, czy u mnie tylko. Choć jest tutaj już któryś sezon z rzędu. Idziemy dalej. Idziemy na tyły domu. Oj, jak ja tu sobie poradzę z tym wejściem. Psia. O! Nigdy wam nie pokazywałam, że ja jeszcze tutaj mam taki mini ogród. Sorry, muszę zamknąć bramkę. Trzasnąć nią muszę. Mini ogród w donicach. No taki też już będzie do borówek, ale zielony zostanie na zimę. Te wszystkie zielone krzaczki. Idziemy, idziemy, idziemy.
Różyczka moja pnąca, którą mi przycina piesio. Ona cały czas kwitnie, cały czas kwitnie, ale te kwiatki ma dosłownie jeden dzień i od razu, o, widzicie, leci. Leci z nich. Hortensje te, ta i tamta. Duże, ładne krzaki, no ale mi się wykładają. Resztki winogrona. Żeśmy poobiadali, tu jeszcze trochę ich wisi, ale już nie wiem, czy to dlatego, że wcześniej była susza i on zrzuca już te liście mu tak zbrązowiały, czy u nas, czy on ma jaką chorobę, czy co. I ta też się wyłożyła, ale też jest, ona mi się podoba, bo ona, zobaczcie, jaka ona jest jeszcze świeżutka, biała, nieprzebarwiona, niezniszczona słońcem. Ją lubię. Taki fajnie <laughs> pnie mi się winogron. Podoba mi się tak. Później mam nadzieję, że mi się będzie piął tutaj dalej, dalej, dalej. Zobaczcie. Ups. I zobaczcie, zobaczcie, jaki piękny wilec. No jaka to jest przecudna roślina. No przecudna, uwielbiam ją. Ten akurat nie jest tutaj tak zmoczony, bo jest pod okapem domu. I zobaczcie, no ja go kocham, kocham. Przepiękny. Troszkę mi tu kwitnie budleja. Sporo przekwitła, bo obrywałam ją i już jej jakoś tak nie za dużo już jej kwiateczków zostało. Ta hortensja, taka najbardziej ażurowa, jaką mam, przebarwiła się, ale ona się faktycznie przebarwiła, a nie, że ją słońce spaliło. Więc fajnie. No tutaj nic nie ma. Tutaj trzeba będzie jakoś zagospodarować to miejsce takie puste czeka na to, żebym rozmnożyła te hortensje. No zobaczymy, czy mi się uda. Tutaj troszkę wilca. I on powinien być tu piękny, duży, ale co moje psy robią? Nie wiem, czy będzie widać, ale tu jest dziura wykopana. Co ją zakopię, od nowa jest wykopana, więc on tak ledwo żyje. Tutaj w donicach, one, tu jest jedna donica, tu jest druga donica. One nigdy te donice dobrze nie wyglądały, w sensie w tym sezonie. Fatalne. Nie pasuje im tutaj tym kwiatom coś. A no i tak już się kończy sezon. Nie będę ratować, nie ma czego ratować. No i wilec. Znowu wilec. I kończy kwitnienie naparstnica. Ale zobaczcie, jaka ona była naprana, jaka ona była taka, taki ten kwiatostan, taki dorodny, taki gruby, ile tych kwiatów. I tutaj ma z boku jeszcze takie małe kwiatostanki, nie wiem, czy one coś tam zakwitnie z nich.
No, wariatka. I zobaczcie, jak mi zarasta winorośl, jak mi się pokłada. No, ona będzie oczywiście podcięta. No i tutaj już wszystko dogorywa. Werbena położona. A nie chcę jej obcinać, niech sobie będzie. Nawet nie wiem, czy się powinno obcinać, nie mam pojęcia. Pierwszy rok ją mam. Zresztą wiele z tych roślin mam pierwszy raz i nie za bardzo umiem się nimi zajmować. Ogórki już żółte, ale jeszcze troszkę mają owoców. I je trzymam. W związku z tym ta werbena później zakwitła, więc ona się lepiej trzyma. Jeszcze troszkę nam owocują pomidory. Jeszcze trochę będzie zbiorów. Już sobie trochę porobiłam też sosów na zimę. No i co? I jesień. Mimo że dzisiaj jest deszczowo, to i tak życzę Wam miłego dnia. Odpoczywajcie. Pa!